Najważniejsze, że wygraliśmy mecz z liderem i to naprawdę awans no jest, jest, jest realny.
Płomień T V zapraszam na kolejny skrót z meczu trzeciej ligi grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej. Dzisiaj Ełcki Płomień rozegra swój pojedynek z drużyną z Olsztynka Olimpią. Jackiewicz. Jackiewicz odgrywa na wolne pole do Mateusza Furmana, ale Sylwester Pechta wybija tę piłkę z linii bramkowej. Kamil Jackiewicz, jest przy nim Karol Narojczyk. Karol Narojczyk odgrywa do Mateusza Różowicza. Tutaj jest przy nim Hubert Molski. Mateusz Różowicz robi zwód do linii końcowej, odgrywa na piąty metr, ale Arciszewski za krótko i Karol Narojczyk mógł oddać strzał, ale Bartłomiej Danowski bez zarzutu. Rzut wolny, Patryk Gątek, Patryk Gątek i jest bramka pierwsza Huberta Molskiego. Druga bramka tego zawodnika w tym sezonie. Przypomnę, że Hubert jest obrońcą. Powtórka. Już Piotr Bądziul był blisko strzelenia gola, ale spójrzmy, co stało się w dwudziestej pierwszej minucie, czyli tuż po wznowieniu gry. Patryk Gątek odgrywa do Piotra Bądziula, ale uniemożliwia strzał obrońca Olimpii Olsztynek i tym samym zostaje wyrzucony przez arbitra i dostaje czerwoną kartkę. Do piłki podchodzi Kamil Jackiewicz. Tylko raz pomylił się w tamtym sezonie Kamil z Barkasem Tolkmicko. Jak będzie tym razem? Kamil Jackiewicz, Kamil Jackiewicz i słupek! Nie ma bramki podwyższającej wynik spotkania w Olsztynku. Kamil do Piotra Bądziula. Był faulowany Piotr wcześniej przez Narojczyka. Kamil Jackiewicz i ponad bramkarzem Rafałem Miarą. Spójrzmy, co teraz się stanie. Kiks Sklarzewskiego, który Różowicz Mateusz oddaje strzał po długim rogu. Niewiele zabrakło, aby zawodnicy z Olimpii Olsztynek, grając w dziesięciu, zdobyli bramkę wyrównującą. Niezdecydowanie Bartłomieja Danowskiego, Karol Narojczyk po krótkim rogu, jest bramka! jeden do jednego! Grając w dziesięciu zawodnicy z Olimpii Olsztynek zdobywają gola wyrównującego, o którym wcześniej wspominałem. Karol Narojczyk i bardzo zła postawa bramkarza Płomienia Ełk Bartłomieja Danowskiego. Dobry strzał w drugiej odsłonie zawodników z Ełku. Grając jedenastu przeciwko dziesięciu, lider nie powinien pozwolić sobie na stratę choćby jednego punktu, czy tutaj mowa o dwóch w przypadku remisu. Arciszewski.
Odgrywa do Furmana, Furman zgrywa do Omilianowicza i jest bramka Kamila Jackiewicza. Bardzo ładny strzał Kamila za pola karnego. Jest to szósta bramka Kamila w trzecim spotkaniu. Jak widzimy, tym razem z lewej nogi oddaje strzał. Omilianowicz, przyjęcie kierunkowe i oddanie strzału z lewej nogi. Bardzo dobrze popisuje się zawodnik z Wigier Suwałki. Jackiewicz na dłuższy słupek do Mateusza Furmana, ale obrońca wybija tę piłkę z linii bramkowej. Jeszcze Damian Skołożyński, Damian Skołożyński, lewa noga i bramkarz Rafał Miara uchrania zespół przed utratą trzeciej bramki. jeden do dwóch zawodnicy z Ełku wywożą komplet punktów.